Witaj, tu Artur Król dla bloga bartek popiel kropka p l i czwarta część modelu milionera. Dziś chcę z Tobą porozmawiać o statusie. Znasz już może moje materiały, które pojawiały się na blogu na temat gier statusowych, a tutaj chcę z Tobą porozmawiać o tym, jak milionerzy podchodzą do statusu. A dokładniej tym, że się, o tym, że się nim nie przejmują. Pamiętam, jak jakiś czas temu jeden człowiek, który prowadził kurs inteligencji finansowej, napisał do mnie tekst pod tytułem: wiesz co, ja zarabiam dużo, już myślę o zakupie Porsche. Jako argument dla swojej inteligencji finansowej. I pamiętam, że kiedy to przeczytałem, stwierdziłem, okej, z tym panem nie ma co rozmawiać, bo z inteligencji finansowej nie ma, nie ma tam śladu. Prosta kwestia. Amerykańscy milionerzy, czy jacykolwiek inni milionerzy, niespecjalnie kupują Porsche. Bo to jest marnowanie pieniędzy. Milionerzy są oszczędni. Typowy milioner na najdroższy garnitur w swoim życiu wydał trzysta dolarów. Niecałe tysiąc złotych. trzysta dolarów na najdroższy garnitur w całym swoim życiu, licząc wszystkie okazje. Na typowy zeg-, zegarek może sto. Na typowy samochód wydaje faktycznie nieco więcej niż przeciętny Amerykanin, a to dlatego, że typowy milioner jeździ samochodem dostawczym. Najczęściej pick-upem, bo potrzebuje go do swojej firmy. Milionerzy nie dbają o status. Więcej, wielu milionerów, gdy dostali na przykład od przyjaciół czy od kogoś drogi samochód, nie przyjmowali go. Bo stwierdziliby, że po pierwsze utrzymanie tego samochodu jest zbyt drogie, a po drugie, gdy przyjeżdżali takim samochodem do pracy, to ich personel uznałby, że w jakiś sposób ich wykorzystuje i nie byłby tak zmotywowany do działania. A jeśli przyjeżdżają takim samym samochodem jak personel, to nie ma takich kłopotów. Milionerzy nie dbają o status. Milionerzy nie są głodni statusu. Nie potrzebują mieszkać w najlepszych dzielnicach, nie potrzebują jadać kawioru czy czegokolwiek innego. Jedzą zwykle proste rzeczy, piją zwykłe piwo. Kiedy badania nad milionerami pojawiały, były pierwsze badania nad milionerami i przygotowano jakiś super wspaniały budżet, y, bufet, okazało się, że milionerzy, którzy przyjechali, zwykle pick-upami, jedli chleb z masłem, popijali piwem, szampana, kawioru raczej nie tykali. Bo nie jedzą takich rzeczy na co dzień, niespecjalnie chcą je jeść.
Luksus, który jest często kojarzony z dużym majątkiem, jest tak naprawdę oznaką osób, które zarabiają dużo i bardzo dużo wydają. Więc jeśli chcesz, zastanów się, zachęcam cię do tego, żeby zastanowił się, jeśli chcesz zgromadzić duże pieniądze, na czym ci zależy? Na majątku czy na luksusie? Bo zwykle te dwie rzeczy są ze sobą niekompatybilne. Milionerzy nie będą szukali luksusu. Wystarczy im majątek i komfortowe życie. Po co im cokolwiek więcej? Nie muszą nikomu udowadniać, jacy są bogaci, ile mają. Po co? Oni wiedzą, jaka jest ich wartość. Jeśli masz u siebie jakieś takie rzeczy jeszcze nie przepracowane, jeśli zależy ci na tym, żeby ludzie cię podziwiali, żeby robić na nich wrażenie, warto z tym popracować. W Beyond N L P dajemy narzędzia do pracy z tego typu rzeczami. Tutaj podczas nagrania mam trochę za mało miejsca i czasu, żeby o tym powiedzieć, więc mogę tylko zasygnalizować. Jeśli chcesz osiągnąć majątek, pierwszą rzeczą, którą warto u siebie w jakiś sposób zwalczyć, jest chęć popisania się, chęć pokazania się, wywyższenia nad innych. To najłatwiejszy sposób, żeby nigdy się nie dorobić majątku. Bo to jest tak naprawdę niekończący się wyścig dalszego dokładania, dokładania, dokupywania. Nie ma to sensu. Dlatego milionerzy tego nie robią. Oczywiście model milionera jest większy. Tutaj w tych czterech częściach omówiliśmy takie cztery podstawowe rzeczy. Sam model milionera, którego uczę w ramach Beyond N L P, jest większy. I zachęcam się do poznania go. Natomiast już te cztery rzeczy, jeśli wprowadzisz je w życie, czyli po pierwsze, szczera ocena swojej sytuacji finansowej, o której mówiliśmy w części pierwszej. Po drugie, przyglądanie się temu, żeby być oszczędnym, ale nie skąpym. Po trzecie, dbanie o tworzenie budżetu. I po czwarte, wyzwolenie się z pułapki statusu. To wszystko razem da Ci model milionera, da Ci bardzo przydatne narzędzie. Niepełny jeszcze model milionera, ale już nawet ten ułamek wystarczy, żeby dać Ci bardzo dużą poprawę Twojej sytuacji finansowej. Zachęcam Cię do tego. A jeśli chcesz więcej, to na hasło bartek popiel kropka p l możesz wziąć udział w najbliższym jesiennym praktyku Beyond N L P za dużo mniejszą kwotę niż zwykle, bo zaledwie za dwa i pół tysiąca zamiast trzy i pół tysiąca, za dziesięć dni intensywnego, rozbudowanego szkolenia w niewielkiej grupie, maksymalnie dwanaście osób, zbudowanej tak, żebyś mógł jak najbardziej skorzystać. Zachęcam Cię do tego. Został jeszcze jakiś miesiąc do rejestracji, więc skorzystaj z tego czasu, który jest. Zarezerwuj swoje miejsce i zapraszam Cię. Do zobaczenia.